Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj wiadomość dla Ciebie. Także Wróżka Fortuna zaprezentuje wiadomość, moi drodzy, karty Lenormand. Pierwsza karta wypadła. Karta chmur. Oj, przepraszam, ale mnie <clears throat> w nosie szałwia biała zakręciła. Wszystko idzie na żywo. Dobrze, moi drodzy, tutaj mamy oczywiście, kochani, kartę niepokojów, stresów, które odchodzą już od nas. Na pewno przychodzi duże, moi drodzy, zrównoważenie w emocjach, duży spokój, duża szansa na poprawę. Karta gwiazdy mówi o rozwoju swojego talentu, rozwoju swojej kariery, spełnieniu marzeń. Niepokoje, tak jak widzicie, odchodzą, trudne sprawy, jakieś emocje. Jesteśmy teraz w punkcie gwiazdy, czyli spełnionych życzeń i spokojnego życia. Także jesteśmy w bardzo dobrym momencie i oczywiście nadchodzi taki czas troszeczkę spokojniejszy, takiego relaksu dla tej osoby, która mnie ogląda. Być może będziecie mieć jakieś fajne spotkania gdzieś na zewnątrz. Tu mogą być różnego rodzaju też wystąpienia publiczne dla osób, które zajmują się jakąś, moi drodzy, taką sprawą, no, są jakimiś osobami publicznymi, społecznymi. Także tutaj możecie mieć jakieś wystąpienia, ale też, moi drodzy, jest to czas takiego naprawdę spokoju i spełnienia marzeń. Dlaczego? Dlatego, że przychodzi coś nowego w Waszym życiu. Być może dla wielu z Was to jest nowa praca. Spełnienie marzeń z nową pracą wykonywaną gdzieś w bardzo takim ciekawym miejscu. Możliwe, że zaczynacie nową pracę gdzieś związaną z dokumentami, z urzędami. Tutaj jest, moi drodzy, spełnienie Waszych marzeń. Zapracowaliście oczywiście sobie na to i bardzo dobrze. Także tu jest duża zmiana. Zmiana, która przychodzi właśnie po takim czasie niepokoju i smutków. Ta zmiana jest oczywiście korzystna. Dbajcie o to, żeby po prostu to utrzymać. Tutaj szykuje się, moi drodzy, też przy tej zmianie właśnie Podróż, możliwe, że wiele osób no, będzie miało gdzieś zamiar wyjechać, ale też to jest możliwe, że będziecie gdzieś podróżować, będziecie mieć jakieś delegacje służbowe, tak? Bo tutaj wychodzi to oczywiście przy waszej pracy, przy karierze. Niekoniecznie to są podróże takie urlopowe, odpoczynkowe, tylko podróże bardziej służbowe. I to Wam przyniesie dużą zmianę, ale Wy zaczniecie się rozwijać, to będzie dla Was bardziej korzystne i oczywiście wszystko, moi drodzy, do przodu. Także tutaj najgorsze, i tak jak mówiłam, jest za Wami, idzie duże porozumienie, będziecie mieć dużą szansę na nowego, coś lepszego, tak? Bo ta nowa praca, nowe zajęcie, które przychodzi do Was, to będzie takie ukoronowanie Waszych marzeń, zaszczytów, ukoronowanie Waszej kariery zawodowej. Także moi drodzy, tu wszystko wyjdzie pomyślnie. Mamy kartę słońca, dużo komfortu z tego tytułu, że zmieniacie to życie na coś lepszego. Spełnią się Wasze marzenia. Możliwe, że wiele osób też może być tak, że ta praca może być spełnieniem marzeń gdzieś niekoniecznie w naszym kraju, ale też za granicą, tak? Tu jest szansa na awans, na lepsze po prostu życie. Także moi drodzy, jest na pewno ciekawie. Karty no naprawdę bardzo, bardzo dobre. Zawsze jak sięgam po jakąś talię, to wiem, że no jest coś ważnego do przekazania. Intuicyjnie wybieram zawsze talię. Pamiętajcie o tym. Dzisiaj właśnie padło na ten Lenormand taki no większą tą talię, bardziej grafika kolorowa i przejrzysta. Także bardzo się cieszę, że ta osoba, która mnie ogląda, jest tutaj ze mną i bardzo się cieszę, że akurat to jest czytanie dla Was, bo pamiętajcie, jeśli tutaj trafiliście, to nie przez przypadek. Także bierzcie do siebie to. To może być, moi drodzy, spełnienie do 31 dni, to może być spełnienie do miesiąca czasu tej wiadomości. Także pozdrawiam bardzo gorąco i życzę wszystkiego dobrego w życiu zawodowym i prywatnym. Do usłyszenia, kochani.